Cześć, z tej strony Krycho i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jaka rozruba się działa w tym nowym sezonie Fortnite.
O, jakie działo!
Pa co znalazłem? Kuba, pa co znalazłem?
O, jaka armata.
No, armata. Aha, bo ty tam masz inną, dobra, masz inną.
Chodź, Krystian.
Kurde, bo to ja mam.
O cholercie.
Ty, pa, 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 ja mogę. Dobra, lecimy.
Dawaj, lecisz.
<laughs> Tak, chłopie.
Ej, ja się mogę sam wystrzelić?
No, chyba tak.
O kurde, co jest?
Chodź do wózka golfowego.
Ale z armatą?
Jak z armatą? Jak ją władujesz, to możemy z armatą. Tylko nie wiem, czy się to uda.
O!
Dobra, czekaj, jadę po ciebie.
Samolot.
Samolot? Dobra, dawaj, chodź, idziemy po jakiś samolot.
To idź tam. Samolot, ja się boostuję.
Ja chcę, no ale samoloty są chyba na maks 3 albo 4 osoby.
No i gratki, dawaj.
Gdzie on jest? A, tam jest.
Nie wiem, gdzieś tam. A tutaj zbieram item Sony.
Dobra. Nie, nie zbierasz, tylko samolot bierzemy.
Chodź, podleć pode mnie.
Tu, turururu. Czy ja umiem tym latać? O, umiem, okej. A, ktoś strzela!
O, mam legendarny.
Uj. Kuba, potem się strasznie trudno steruje.
Dawaj. No latać nie potrafisz. Gdzie ten typ?
Nie, wsiadaj! Próbuj jakoś wsiąść, bo mnie zestrzeliwują.
Gdzie ten typ?
Dobra.
A, tu.
Nie!
Czekaj!
Jezu!
Strzelam w nich!
Jezu Chryste, co ja robię?
Rakieta!
Bo samolot nam idzie w dół.
<laughs>
A, chłop! A, okej. Kuba, dawaj, zabijesz go. Dawaj, dawaj! Tam masz drugiego jakby coś, ale on nie jest teraz ważny.
No
Są tylko trzy samoloty. O, już ktoś.
tutaj można pogadać. A nie. Jednak nie można.
Gdzie, bo tu już też kogoś mam.
No to bij się.
Nie. Ja lecę.
Dobra, tu nic nie ma.
Chciałem powiedzieć, że ten samolot...
Tam.
Czy on jest na paliwo?
Dwie skrzynie.
A. On jest na paliwo.
Jest ci?
I strzelają mnie!
Wow.
Strzelają! Jestem pod ostrzałem.
Odstrzałem.
Ostrzałem. O Jezu!
No to super. A wiesz, że ja nie wiem.
A, spadam!
Dobra.
Kamikaze!
Kamikaze?
Kamikaze!
To jest kamikaze.
Dobra. Dobra, mam skuter.
Kamikaze.
Teraz jadę po kolejny samolot. Dobra, mam kolejny samolot. Lecimy. Lecę. No idealnie. Powiem ci coś. Nie wiem, czy do ciebie dolecę, ponieważ paliwo tutaj nie jest nieskończone. Więc nie wiem, czy dolecę.
Dobra, nieważne, walić na razie typów. Nie, oni do mnie strzelają, nie, mój samolot jest pod ostrzałem, pod ostrzałem.
Jeszcze strzał. Od strzały.
Pod ostrzałem. Nie, nie tak, nie tak, Jezu, chodź, wsiadaj do samolotu.
O, widzę cię, czekaj, idę do ciebie. Idę do ciebie.
Wsiadaj do...
No, gdzie lecisz?
Odleciałem, jednak się nie potrzebuję. Wsiadaj!
<laughs> Już.
Paliwo mi się kończy, wsiadaj.
No dawaj!
Jezu! A, utknęliśmy.
Debil, nie, ja nie wsiadam.
<laughs> Utknęliśmy! Utknęliśmy! Nie, dobra, chrońmy samolot.
Nie wsiadam.
A, ja nie mam nic.
Ty latać nie potrafisz. Gdzie oni są?
Nie mam nic, więc mógłbym dostać broń albo macy, albo cokolwiek. Możesz dać coś?
Nie. Nie.
Ty masz tylko tego kałacha?
Tak.
Aha. No to naszą ostateczną bronią jest samolot bez paliwa.
Nie. Idź tam na dół do tego krateru. Tam.
Nieważne, wyleciałem!
Dobra, to idź i atakuj tam.
Samolotowi się skończyło paliwo.
<laughs>
Oła, o, mam shotguna! No to. Jezu, gram jak bot. Okej.
Nie, serio?
Nie na niby. No, nie wiem, no. Okej. Okej. Nieważne, ktoś już na nich zaleci. Albo i nie.
Lata.
Wsiadam chłopowi. A, co ja mam zrobić teraz? Bo... Ej, a mógłbyś... Nie! Prowa... Okej.
Jak się tym lata?
Możesz pójść po kartę?
Gościu, ja nie wiem, jak się tym lata.
No, mówię ci, bo samolot jest trudne do sterowania.
Jak się leci do tego, do góry? Jak do góry?
Myszką.
<laughs> Czekaj, musimy...
Myszką dajesz do góry. Lecisz.
Wow, kurde.
Mówiłem ci, że trudno się steruje tym.
Nie chcę lecieć do góry.
Czekaj. No i chyba zostanie zastrzelony. Padasz. Nie, co ty robisz? Nie rób kamikaze.
To było specjalnie, patrz, nabieram prędkość.
Jezu. No i spadasz.
O kurde, spadam.
Kamikaze! No i umierasz.
<laughs>
No i to na tyle w tym odcinku. Myślę, że